Dlaczego sposób mówienia ma tak ogromne znaczenie? Zróbmy małe ćwiczenie. Zastanów się, na ile różnych sposobów jesteś w stanie powiedzieć słowo jasne. Podam Ci trzy przykłady. Możesz powiedzieć jasne e, jako taką entuzjastyczną akceptację, tak jak żołnierskie tak jest. Jasne. Możesz powiedzieć to w sposób karcący, na przykład mówiąc do dziecka: masz być grzeczny, jasne? Możesz też powiedzieć jasne w sposób lekceważący, tak jak we frazie ta, jasne. I teraz zauważ, jeżeli ty dobrze nie artykułujesz swoich słów, jeżeli mówisz w sposób monotonny, jeżeli ta mowa jest taka bezosobowa, to odbiorca nie wie do końca, jaka jest twoja intencja. I nie wie też, czy jego interpretacja jest dobra. Dlatego jeżeli chcesz się komunikować w sposób rzetelny, dokładny i chcesz zawsze być dobrze zrozumiany czy zrozumiana, musisz doskonalić sposób mówienia.